Wyjeżdżam z wypadu. Jadłem sobie tutaj. Patrzę tu na łąki, patrzę tu schodzone i patrzę, patyk leży. Stamtąd, żem jechał. Mówię, patyk, a tu taki szpicak wielki. Taki szpic długachny, ja pierdzielę. Pierwszy w życiu świeży szpicak. Ja pierdzielę, no. No proszę. No i wypadnie na pusto. Pierwszy w życiu taki szpic mi się trafił. No, on to ma z czterdzieści centymetrów. Dobra. Ja pierdzielę, jeszcze kanapkę mam w buzi. Taki zagięty. No elegancko, wypadnie na pusto, ale zmieniam miejscówkę i tak, nie? No teraz chcę przejechać. To jest ósma świeża sztuka. Właśnie, żem teraz przejeżdżał. Mówię, wyjadę, jadę się przejechać na drugie miejsce, zobaczyć. A tu proszę bardzo. No dobra, lecę dalej. No i w tym roku udało się kolejnego świeżego zrzuta znaleźć. Tym razem nie mi, tylko babci. Za domem ze sto metrów leżał. Nagrałem nawet tu tego byczka. I on był podniesiony na początku maja, ale go dałem tu na strych i wcale zapomniałem o nim. I mówię, teraz zrobię takie podsumowanie i po prostu jeszcze go dogram. No bo dołącza do reszty kolekcji ten zrzucik. No widać. Łańka, myślałem, że byk na początku, bo tak tyłem stała. Ale jest łańka. No to ja nie będę już bardziej podchodził. Tylko idę dalej, lecę. Jelenie. Proszę bardzo. W biały dzień. Na polach.